Panie rolniku, płot, kuźwa. No i dobra. Możemy trochę tą bronę podnieść, rozciągnąć tą słomę dalej. Trzeci, no. No i wtedy jak tego sumarycznie by się podnosiło chyba wcześniej tą bronę. Patrzcie, jakie ładne leżą. Już by się przydała ekipa do kamieni, nie? A to byłoby dobre rozwiązanie. Tu w ogóle nie będę trzepał tym rzepakiem. Po prostu wsieję tak. No, to jest dosyć miękko. No, podnoś, misiu. O, i już będziemy sobie lecieć. A kurde. Nie, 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 nie. Na pewno nie, to jest czwarty. No i właśnie taki piździołek i mnie już gubi. No i właśnie po to są te znaczniki, żeby rysowały dobrze. No tutaj wyczepana ziemia na amen aż za bardzo. Ale to był mój ten i mówiłem, jakie szczęście, że nie przed ścieżką, nie? Czy tu jest ścieżka? No nie, nie, nie rysowało to nic. Nie rysowało to nic, kurde, denerwuje mnie, że to mi leci cały czas na oczy i może być, że nie wiem, czy to się gdzieś tam rozciaśniło. Gdzie są te kurde? Po czole się ślizga. No, czyli będzie trzeci, a on już mi automatycznie skoczył na czwarty. O, to zaraz jak film skończę, to polecę se po wiadro. Dosypię resztę. No i może tak się może jeszcze się przyda ten czarny kwazar. Tu jest mocno sklinowane. Trzeci, dobra. Jestem już na punkcie odniesienia, także kładę siewnik. No i lecimy dalej. A, jakiegoś łyczka wody się weźmie. Trochę to za późno wszystko wyszło. No ale dobra. Nie ja jedyny jeszcze sieję, chyba dzisiaj Sławek w ogóle zaczyna. A ja już dzisiaj kończę. Także nie jest źle. No ogólnie jak widzicie, są kamienie, ale jest takich dużo dużych. Są mniejsze, jak wszędzie, ale takie małe nie przeszkadzają. Te duże, a zawsze mówię, że duże łatwiej wyzbierać niż te małe.
No i on już tam troszkę wał pogniecie, to ta brona ma też równiej, żeby to rozrzucić. Jakieś właśnie te kupy, to trochę wdusi. No dlatego właśnie powoli, no to jest równo, nie? Aby tutaj zapierniczał C2, no to nic by z tego nie wyszło. O, ktoś tam się dobija. Nic by z tego nie wyszło. A tak chociaż, no, na te 3 cm może to właśnie będzie ten sukces, no, że on tu leci. Płycej bym go nie dał chyba. To dobrze, że tak leci około 2,5-3. Mówię, bo wraca upał i on tutaj by no tak będzie leżał w suchem częściowo na pewno. Gdzieś w tej słomie, dlatego sieję co każdy lejek. Bo jak mi część nie powschodzi, to tak będę miał dziury po 25 cm. A jakbym siał co drugi lejek, bo był taki pomysł, to miałbym dziury 50 cm. A to już jest dużo. To taki większy niż striptil, kurde. Większy niż striptil. No, teraz czwarty. O, jakaś szmaciura leży. No i tak właśnie wszystko na tym polu kuźwa jest, nie? Po szmaty, po graty, po to, po tamto i tak. Za każdym razem trzeba się wyjść, a to kamień. A to kamień leży, byczor. Dlatego tu się schodzi dużo czasu właśnie na tej Świdnicy, a tam na dole na łące to już w ogóle jest. Jeszcze chodziłem i zbierałem. Chodziłem i zbierałem. Wczoraj. Bo sobie myślę, no co będę zostawiał? Szkoda. Szkoda, jak to takie byki jak kierownica, mówię, to zaraz coś się urwie. No i będzie błąd najazdu, będzie. No, to rzepak, to zaraz się wyrówna. Kurde, jak mi ta kamera leci na dół, normalnie jak mnie to denerwuje. Już ta gumka się wyciągnęła. O, jak gumka się wyciągnie, to nie jest dobrze. No i tak to wygląda, no. Jeśli chodzi o bryły, no to będzie elegancko, no bo tutaj znowu nic, no to też nie jest dobrze. Bo kiedyś ten deszcz przyjdzie, nie wiadomo jaki przyjdzie. To wtedy nam zaskrupia tą ziemię. I tak mi się wydaje, że jest za mało tych już brył. Może tutaj agregat podniosę, znaczy wał trochę wyżej. To automatycznie będzie mi Automatycznie będzie mi mniej trochę tutaj gniótł. No bo to już jest piątka, to on tak za bardzo nie ma tu czego gnieść. Na dole się pięknie właśnie, takie troszkę bryłki zostały, troszkę tego proszku. Nie chcę tego proszku, no ale na piątce no ciężko go uniknąć. No dobra. Nie będzie jakiejś ulewy, nie będzie jakiegoś deszczu. No to może ten proszek nie będzie wiele przeszkadzał. Znaczy ogólnie on później będzie tam troszkę przeszkadzał, ale nie da się, jak to było, nie da się wypić piwa i mieć piwo, no. Czyli nie da się mieć wszystkiego, no. Chcemy mieć równo, no to mamy roztrzepaną ziemię. Chcemy mieć ziarno na wierzchu, no to mamy prędkość, no i tak to jest. Powolutku. Mógłby przejść może na wałek zwykły, 540. Ale za chwilę będą miejsca, że będą bryły. O, jak przytarmosiłem od dołu. Aha, przytarmosiłem od dołu. Tak. Żeby nie czasem. Żeby nie czasem. O, i tak to wygląda. No jeszcze tam trochę wilgoci zostało. No i teraz było psz, bączek. No to już trzeba będzie na pewno. Op. A tam dziura. No i tu już trzeba będzie po prostu tam zaczynać. Och, ktoś się mocno dobija do mnie. Tam trzeba będzie zaczynać kłaść siewnik, bo będzie dziura. I taką właśnie chyba dziurę miałem w pszenicy. Gdzie niegdzie. Z tamtej strony tak samo miałem, bo to było, mówię, złe warunki, nic nie widziałem. Kurzyło się jak skurczysyn. Wiało, lało, te szyby mi cały czas zaklejało. Później mi potem nawigacja przyniosła trochę te pole. Bo jak tu przyjeżdża na każdy inny dzień, no to ona przenosi, ona nie pamięta dokładnie, idealnie. Jakbyś na jeden dzień zrobił wszystko, jest elegancko. To nawet jak przyjedziesz, to już nie przyjeżdżasz na zero, tylko załóżmy pół metra. Dlatego tak pierwszy przejazd patrzę, co ona robi. I na drugi sobie po prostu wjeżdżam z nowym AB. No i jadę. Dlatego te znaczniki też właśnie rozkładam zawsze na ostatni przejazd. Tutaj też rozkładam, bo patrzę sobie na nawigację, troszkę patrzę sobie na znacznik mniej więcej, czy mi to się zgadza i tak nie muszę w ten monitor się gapić.
No pomaga, ale jest to takie uciążliwe dla oczu, no bo jak kilka godzin zaglądasz w ten monitor, no to nie jest nic przyjemnego. Wiadomo, że to przynosi korzyści, takie gapienie się w ten monitor, bo tutaj jakby siał z ręki, to najprawdopodobniej to ja nie wiem, czy bym na tym słupie był niżej, to tyle bym ponakładał. Tyle bym ponakładał 100%. O, to coś chyba bardzo pilnego, bo już następny raz dzwoni. To ja będę kończył tutaj. Będę się żegnał z wami, bo to mi tak zostanie najgorsze kręcenie już sit. No ten słup minę, to już ostatni będzie. Jeszcze tu znacznik może być. Może być. Może tak być, że wyjdzie, że objadę se słupa. To co muszę wypauzować. To był piąty, czy będzie szósty. I zaraz se pojadę od słupa, tam przesieję i będzie spoko. Dobra. To tymczasem do usłyszenia, cześć.